Genewa, osiemnastego grudnia tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku. Od ostatniego mego listu w przeciągu miesiąca upłynionego napisałem nową sztukę teatralną, niby tragedię, pod tytułem Balladyna. Ze wszystkich rzeczy, które dotychczas moja mózgownica urodziła, ta tragedia jest najlepszą, zwłaszcza że otworzyła mi nową drogę, nowy kraj poetyczny, nietknięty ludzką stopą. Kraj obszerniejszy niż ta biedna ziemia, bo idealny. Zobaczysz kiedyś, mamo kochana, co to za dziwna kraina i czasy. Tragedia cała, podobna do starej ballady, ułożona tak, jakby ją gmin układał, przeciwna zupełnie prawdzie historycznej, czasem przeciwna podobieństwu do prawdy. Ludzie jednak, starałem się, aby byli prawdziwymi i aby w sercu mieli nasze serca. Nie mogę tu dać ci, kochana mamo, wyobrażenia dokładnego rodzaju dramatyczności w mojej tragedii. Jeżeli ma ona rodzinne podobieństwo z którą znajomą sztuką, to chyba z Królem Lirem Szekspira. O, gdyby stanęła kiedy przy Królu Lirze? Z pozdrowieniami.
Balladyna powstała w Szwajcarii między siódmego listopada a osiemnastego grudnia tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku. Ale drukiem wydana została dopiero pięć lat później w Paryżu nakładem Księgarni i Drukarni Polskiej. Pierwsze krajowe edycje Balladyny pojawiły się na półkach księgarskich w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, już po śmierci Juliusza Słowackiego. Z biegiem lat wydań było coraz więcej, ukazywały się głównie w Warszawie, Lwowie i Krakowie. Pierwszą śląską edycję Balladyny zawdzięczamy oficynie Karola Miarki działającej w Mikołowie. Już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w serii Nowa Biblioteka Pisarzy Polskich ukazały się kilkutomowe poezje Juliusza Słowackiego w ozdobnej, secesyjnej okładce z portretem autora. W tomie trzecim umieszczono trzy najbardziej znane dramaty wieszcza: Mazepę, Balladynę i Kordiana.
Ciekawe są także emigracyjne wydania Balladyny z wieku dwudziestego. W latach czterdziestych w Jerozolimie ukazywała się szkolna biblioteczka na Wschodzie, przeznaczona dla polskich uchodźców. W tej serii w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wydrukowano Balladynę, a egzemplarz ze zbiorów Biblioteki Śląskiej opatrzony jest pieczątką Hufiec Harcerski Osiedle Koja, Uganda, Afryka Wschodnia. Przebył więc daleką drogę do Katowic, bo wcześniej służył polskim uchodźcom mieszkającym nad jeziorem Wiktoria w Ugandzie. Z kolei edycja londyńska z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku wydana została przez wydawnictwo Światowego Związku Polaków z Zagranicy. Balladyna została przetłumaczona na kilkanaście języków, między innymi angielski, niemiecki, francuski, ale też bułgarski, litewski, łotewski, fiński, czeski i słowacki. Postaci z tragedii Słowackiego były wielokrotnie inspiracją dla artystów plastyków, między innymi Wojciecha Gersona, Maksymiliana Gierymskiego, Leona Wyczółkowskiego, Michała Andriollego. Na początku dwudziestego wieku w Krakowie ukazała się seria kolorowych kart pocztowych ze scenami z tragedii Słowackiego. Balladyna inspirowała także muzyków. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku Władysław Żeleński skomponował operę romantyczną Goplana, a libretto do niej, na podstawie Balladyny właśnie, napisał Ludomił German. Egzemplarz z zezwoleniem austriackiej cenzury na pierwsze przedstawienie tej opery zachował się w Bibliotece Śląskiej w unikatowej kolekcji lwowskich egzemplarzy teatralnych. Od wydania do pierwszej scenicznej realizacji Balladyny minęło ponad dwadzieścia lat. Tragedia nazywana przez Słowackiego baśnią, fantastyczną legendą, rozgrywająca się za czasów bajecznych koło jeziora Gopła, sprawiała spore trudności inscenizacyjne. Pierwszy raz sięgnęli po nią dyrektorzy Teatru Lwowskiego Witalis Smochowski i Jan Nepomucen Nowakowski. Balladyna pojawiła się na scenie Teatru Skarbkowskiego siódmego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku i w tym sezonie zagrano ją jeszcze tylko raz, dwudziestego pierwszego grudnia. Ale to drugie przedstawienie szczególnie warte jest uwagi, bo rolę Skierki grała w nim młodziutka wówczas Helena Modrzejewska. Najsłynniejszą dziewiętnastowieczną inscenizacją Balladyny była premiera krakowska z Antoniną Hoffman w roli tytułowej i znowu Heleną Modrzejewską, która tym razem grała Goplanę.
W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku uroczyście świętowano setną rocznicę urodzin Juliusza Słowackiego. We Lwowie powstał specjalny komitet obchodu tej rocznicy, wydano szereg jubileuszowych publikacji. Na przykład artyści Teatru Miejskiego przygotowali kalendarz jubileuszowy, a publiczność lwowska po raz kolejny mogła zobaczyć na scenie Balladynę. W teatrze kierowanym przez Ludwika Hellera piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku wystawiono Balladynę w reżyserii Tadeusza Pawlikowskiego z muzyką Henryka Jareckiego, a także z nowymi dekoracjami i kostiumami według wzorów artysty malarza Feliksa Wygrzywalskiego. Tytułową rolę grała Wanda Siemaszkowa, a w postać pustelnika wcielał się Józef Chmieliński, znakomity aktor, ale też malarz i rzeźbiarz, który przygotował niezrealizowany projekt lwowskiego pomnika Juliusza Słowackiego. W Bibliotece Śląskiej zachował się unikatowy egzemplarz suflerski z tej premiery. Przepisany dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset ósmego roku służył do pracy suflerowi Władysławowi Wojciechowskiemu, który zanotował w nim obsadę, naniósł liczne kreślenia i znaki suflerskie, a także zapisał czas trwania styczniowej premiery i kolejnych przedstawień. Wiadomo, że spektakl trwał prawie pięć godzin. Obok wpisów suflera w egzemplarzu Balladyny znajdziemy także kilka zagadkowych notatek Jana Pichora, który przez wiele lat pełnił funkcję woźnego w Teatrze Lwowskim. Na wyklejkach umieścił informację o śmierci aż trzech osób, między innymi Władysława Hellera, ojca dyrektora teatru, który zmarł w dniu próby jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, a także majstra maszynistów teatralnych Jana Kowalika, który umarł w przededniu premiery Balladyny. Pierwsze katowickie przedstawienie Balladyny także związane było z niezwykłą uroczystością ku czci Juliusza Słowackiego. W poniedziałek dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku o godzinie osiemnastej czternaście na dworzec w Katowicach przyjechał specjalny pociąg wiozący do Krakowa prochy wieszcza. Ozdobną bramę powitalną projektu Stanisława Ligonia wystawiło miasto Katowice, a na udekorowanym odświętnie peronie zebrał się tłum mieszkańców oraz oficjalne delegacje z wojewodą Michałem Grażyńskim, marszałkiem Konstantym Wolnym oraz biskupem Arkadiuszem Lisieckim.
Wstęp na peron zapewniały specjalnie wydrukowane przez Śląski Komitet Wojewódzki Uczczenia Zwłok Juliusza Słowackiego karty wstępu z okrągłą pieczęcią województwa śląskiego. Jedna taka karta szczęśliwie zachowała się w zbiorach Biblioteki Śląskiej. Katowice przygotowały się bardzo starannie do tego wydarzenia. Miasto udekorowano chorągwiami, przygotowano specjalne nalepki z podobizną Słowackiego oraz odznaki do noszenia w tym szczególnym dniu. Już o ósmej trzydzieści rano odprawiono uroczyste nabożeństwo w kościele katedralnym Piotra i Pawła, w szkołach zorganizowano poranki, a w miejscowej prasie Juliusz Słowacki i jego twórczość były od kilku dni tematem wiodącym. Wiele miejsca poświęcono zwłaszcza balladynie i nawet w dziennikach ukazały się obszerne omówienia tego pięknego, a zarazem grozą przenikającego utworu, jak pisał na przykład, pisano na przykład w Polsce Zachodniej. Celem artykułów było zaznajomienie czytelników z tragedią Słowackiego, bo jej premiera na katowickiej scenie była ostatnim punktem całodniowych uroczystości. Galowe przedstawienie w Teatrze Polskim rozpoczęło się o dziewiętnastej trzydzieści, a zakończyło o północy. Wybór balladyny recenzenci uznali za nazbyt ryzykowny, jak na skromne możliwości katowickiej sceny. Doceniano jednak starania dyrekcji, zwłaszcza dekoracje Aleksandra Kobrynia, choć raziło ubóstwo środków technicznych, zwłaszcza efektów świetlnych i czarodziejskich. Z zespołu aktorskiego na szczególne wyróżnienie według sprawozdawców teatralnych zasłużyła przede wszystkim Ewa Ludwiżanka w roli Skierki. Aktorka, siostra sławniejszej później Barbary Ludwiżanki, była praprawnuczką Witalisa Smochowskiego, dyrektora Teatru Lwowskiego w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem do tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery, czyli tego, który po raz pierwszy wystawił na scenie polskiej balladynę. I tak nieoczekiwanie katowicka premiera balladyny z czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku połączyła się z lwowską prapremierą tragedii Słowackiego sprzed sześćdziesięciu pięciu lat. I zapewne nikt w tym patriotycznym, uroczystym dniu dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku nie mógł przypuszczać, że za niecałe dwadzieścia lat do Katowic przybędzie z Lwowa pociąg z zespołem Polskiego Teatru oraz unikatowym zbiorem egzemplarzy teatralnych, który jest dziś jedną z najcenniejszych kolekcji Biblioteki Śląskiej.